Cześć. W dzisiejszym odcinku powiem Ci o tym, czym jest, na czym polega i do czego możesz wykorzystać wskaźnik NPS, czyli tak zwany Net Promoter Score. Zapraszam serdecznie. Net Promoter Score to jest jeden z moim zdaniem najpopularniejszych wskaźników w kontekście obsługi klienta i doświadczeń klienta, które firmy wykorzystują do tego, żeby to doświadczenie mierzyć. Tyle, że jak za chwilę sam zobaczysz i sama zobaczysz, to nie do końca jest wskaźnik, który mierzy stricte doświadczenie. On mierzy skłonność do rekomendacji, do polecania naszych usług, naszej oferty i naszych produktów. Oczywiście w tym kontekście robimy sobie założenie, że jeżeli klienci polecają, czy chcą polecać naszą ofertę, to znaczy, że musieli mieć pozytywne doświadczenie, no bo w innym przypadku raczej by tego nie robili. No natomiast co do zasady, sam wskaźnik nie mierzy doświadczenia, a skłonność do rekomendacji. No właśnie, więc wracając do tej definicji, to Net Promoter Score to jest system badania lojalności klientów, który bazuje na jednym bardzo prostym pytaniu. To pytanie brzmi, jak bardzo chętnie, czy jak skłonny byłbyś, byłabyś do polecenia produktu, oferty, usługi swoim znajomym lub przyjaciołom. Więc mamy jedno pytanie, mamy skalę liczbową, na której możemy udzielić odpowiedzi, to jest skala od 0 do 10 oraz mamy dodatkowe miejsce na udzielenie komentarza, czyli możemy wpisać uzasadnienie dla wyboru danej oceny. Założenie, które stoi za tym systemem, było takie, że ma być on prosty i ma być implementowalny bardzo szybko dla każdej niemalże firmy, żeby dość szybko mogła zbierać informacje od klientów i przekładać je na wzbogacanie ich życia. Bo co ciekawe, to autor tego systemu, czyli Fred Reichheld, który jest związany z firmą Bain & Company, to jest taka wielka firma konsultingowa i on w książce, którą niedawno napisał, czyli książce Winning on Purpose, ja nie wiem, czy ona ma polski tytuł, ja nie widziałem polskiego tytułu, więc opieram się na angielskiej wersji, ale on w tej książce opisuje genezę powstania systemu NPS, tego jak i dlaczego on powstał, jak był rozwijany, jak był wykorzystywany w pozytywnych i negatywnych aspektach, czyli co robiono z nim dobrze, co robiono z nim źle. Takie podsumowanie po określonym czasie działania na rynku tego systemu. No i co ciekawe, to co wybrzmiewa z tej książki, w sumie mogło być w jakimś sensie jej bardzo krótkim streszczeniem, to jest to, że cały system NPS-owy w założeniu Reichelda był o wzbogacaniu życia klientów, a nie o wartości liczbowej i ściganiu się na liczby. A często mam wrażenie, że my się na tych liczbach skupiamy, że mamy NPS taki, wy macie taki i porównujemy je ze sobą, co oczywiście ma sens i warto to robić, ale jak się za chwilę okaże, nie to do końca jest istotą całego tego konceptu. No dobra, do istoty konceptu za chwilę jeszcze wrócimy, a teraz zanim to, no to powiedzmy sobie, jak w ogóle taki NPS obliczyć i jak potem takie wyniki, które uzyskamy, przeczytać i przeanalizować, co ten NPS nam w ogóle mówi. No więc zacznijmy od tego, że system NPS dzieli nam respondentów, czyli osoby udzielające odpowiedzi w takiej ankiecie, na trzy grupy. Każda osoba zaznaczająca odpowiedź trafi do jednego z trzech worków. Pierwszy to będą krytycy, co i jak można wydedukować, jest grupą osób, która nie miała najbardziej pozytywnego doświadczenia z naszą usługą, produktem czy ofertą. Druga grupa to są osoby bierne, czyli tak zwana letnia woda w kranie. To jest takie, wiesz, no ani w jedną, ani w drugą stronę, w sensie ani pozytywnie, ani negatywnie. No i są też promotorzy, czyli osoby, które miały dobre doświadczenie i byłyby skłonne prawdopodobnie do tej rekomendacji. No więc każdy wpada do jednej z tych trzech grup. No i teraz jak już mamy te odpowiedzi zebrane, zrobiliśmy taką ankietę, podzieliliśmy tych respondentów na te trzy grupy, otrzymaliśmy też jakąś wartość liczbową, wartości liczbowe, to musimy ten NPS obliczyć. No i teraz załóżmy, że takie badanie ty przeprowadziłeś czy przeprowadziłaś, zebrałeś te dane, liczymy sobie to wszystko i patrzymy, że w naszym badaniu wyszło, że 25% osób to są promotorzy, czyli deklaruje, że chciałyby polecić naszą usługę lub produkt. 55% to są osoby pasywne, czyli ta nasza letnia woda w kranie, ani w jedną, ani w drugą. I 20% to są tak zwani krytycy, czyli osoby, które miały złe, negatywne doświadczenie z naszą marką. No i teraz pytanie, ile w takim układzie wynosi twój NPS? Poprawna odpowiedź na to pytanie brzmi plus 5, dlatego że aby obliczyć NPS, musimy odjąć od procenta promotorów procent krytyków. W tym obliczeniu NPS-a pomijamy liczbę biernych, czyli pomijamy cały ten segment naszej letniej wody w kranie, czyli klientów nie do końca określonych emocjonalnie, tak to sobie nazwijmy, w stosunku do naszej marki czy danej sytuacji. To, co jest istotne, to to, że NPS nie jest wyrażany w procentach, ale jako liczba bezwzględna, która mieści się w przedziale od minus 100 do plus 100. I to jest o tyle istotne, że bardzo często spotyka się wartości NPS-a podawane w procentach i o tyle, o ile na poziomie obliczenia odejmuje się od siebie te procenty często, no to wynik podajemy jako liczbę bezwzględną, więc to jest ważne i o tym warto pamiętać. No dobra, ale jeżeli mamy skalę od minus 100 do plus 100, to plus 5 to jest dobry czy zły wynik? Oczywiście to zależy, to jest odpowiedź typowo konsultingowa, ja mam tego pełną świadomość, ale faktycznie w przypadku NPS-a to zależy i ja za parę chwil wyjaśnię Ci dlaczego. Ale zanim to nastąpi, to chciałbym, żebyś zobaczył, zobaczyła, jak ta skala NPS-u się mniej więcej rozkłada w takim najbardziej standardowym podziale. Więc mniej więcej od minus 100 do 0, jeżeli mielibyśmy wynik, no to możemy przyjąć, że ten obszar, który badamy, wymaga zdecydowanie poprawy. Od 0 do 30 to jest taki wynik akceptowalny. Powiedzmy, dobra, no jakby jesteśmy w stanie to przyjąć. Od 30 do 50 to jest dobrze, między 50 a 70 to jest bardzo dobrze, a między 70 a 100 możemy przyjąć, że to jest wynik czy ocena rewelacyjna, czyli to jest taka usługa, którą naprawdę wszyscy chcą rekomendować, polecać sobie, będą o niej ludzie mówili. Więc tak w takim standardowym ujęciu rozkłada się percepcja tej wartości NPS-owej, natomiast to porównywanie ze sobą wyników NPS-a jest sprawą bardzo, bardzo delikatną i już Ci wyjaśniam, dlaczego tak się dzieje. Po pierwsze, musisz pamiętać, że wartość referencyjna NPS-a jest różna w różnych branżach. To znaczy, jeżeli w danej firmie, na przykład telekomunikacyjnej, NPS wynosi 14 i zestawimy go sobie z firmą produkującą samochody, która ma na przykład NPS, strzelam, 58 i będziemy mówili, my mamy słaby NPS, a ta firma ma świetny, to popełniamy dość duży błąd. Dlatego, że wartość NPS-a jest różna w różnych branżach. To znaczy w branży X na przykład 14 to może być bardzo dobry wynik, a w branży Y to może być wynik bardzo słaby. Więc zanim porównasz ze sobą dane, to po pierwsze sprawdź, czy porównujesz jabłka do jabłek, czyli branżę do branży. To jest rzecz numer 1. Po drugie, pamiętaj, że porównując ze sobą wartości NPS-owe, musisz mieć z tyłu głowy to, że NPS jest wrażliwy na wartość próby. Znaczy, bardzo często przy wynikach tego badania podaje się próbę, na jakiej ono zostało zrobione, czyli to tak zwane N-ki, to jest taki dopisek N równa się na przykład 1000, czyli to znaczy, że 1000 osób taką ankietę wypełniło. I teraz NPS robiony na dużej próbie czy może się dość znacząco o kilka punktów różnić versus NPS robiony na próbie bardzo małej. Dlatego warto też porównać ze sobą dane, patrzeć, na jakich próbach one zostały zrobione. Może być on oczywiście źle liczony i wykorzystywany. Ja Ci za chwilę pokażę przykład takiej sytuacji. Natomiast Reichheld pisze też o tym w swojej książce, że na wynik NPS-u mogą wpływać chociażby takie rzeczy jak aranżacja wywiadu, sposób podania informacji oraz, jak się okazuje, pora dnia, w której robimy wywiad, bo generalnie wychodzi na to, że NPS robione przed południem wychodzą lepiej niż te robione po południu. Być może wtedy mamy po prostu lepszy humor i nastrój. No i wracając do tej wartości referencyjnej, to tutaj na obrazku teraz będziesz widzieć to, jak w różnych branżach ten NPS może być różny. Czasami wręcz skrajne są to wartości, co znaczy wysoki NPS, co znaczy niski. Dlatego wracam do tego punktu, że zawsze pamiętaj, żeby porównywać w tym kontekście jabłka do jabłek, czyli NPS-y w ramach danej branży czy obszaru, w którym się poruszasz. A co do złego wykorzystywania, to ta grafika, którą, czy ten obrazek właściwie, który też widzisz teraz na ekranie, to jest obrazek, który pokazuje totalnie złe wykorzystanie systemu. Po pierwsze dlatego, że na tym obrazku skala jest od 1 do 10, a w NPS-ie skala jest od 0 do 10, więc jest 11-stopniowa, nie 10-stopniowa. To jest rzecz numer 1. Rzecz numer 2 to jest sugerowanie odpowiedzi, czyli my trochę mówimy klientowi, co chcemy, żeby zaznaczył, w związku z tym od samego początku zafałszowujemy sobie ten wynik. Więc czegoś takiego jak tutaj nie powinniśmy robić. Możemy wysyłać ankietę, ale nie pokazujmy klientowi, jakie odpowiedzi są preferowane. Niech on sam podejmie decyzję, jakie odpowiedzi chce udzielić. I w tym kontekście ja chciałbym wrócić do wątku tego, co jest istotą tego systemu NPS-owego, bo nie jest nim liczba. I Reichheld w swojej książce i w całym tym koncepcie o tym bardzo mocno pisze i ja też to widzę w naszej pracy. Jakby istotą NPS-a nie jest liczba, ale informacje jakościowe, które otrzymujemy w tym polu, dodatkowy komentarz czy dodatkowe informacje. To jest właściwie clue tego systemu, czy powinno nim być i to powinno być źródłem największej wiedzy na temat tego, co poprawiać, co usprawnić, w jakim kierunku iść, jeżeli chodzi o zmiany w naszej ofercie. I Reichheld Też o tym mówi w swojej książce i ten cytat, który widzisz na ekranie, to właściwie potwierdza, o czym sobie tutaj rozmawiamy. A faktycznie często jest tak, że firmy robią z tego wyniku cel sam w sobie i mówią, musimy mieć NPS taki i taki. I oczywiście to jest trochę tak, że jeżeli sobie taki cel postawimy, to bardzo często go osiągniemy. Natomiast okazuje się, że czasami sposób dotarcia do tego celu niewiele ma wspólnego z dobrym doświadczeniem klientów, ale to jest temat chyba na trochę inny odcinek. No dobra, wracając do tej istoty systemu, to mówiliśmy o tym, że informacje jakościowe. I mamy w tym systemie tych krytyków biernych i promotorów i to, co jest kluczowe, żeby przesuwać te osoby od lewej do prawej, no bo naszą intencją jako firm jest to, żeby z krytyków przekuwać ludzi w promotorów albo z biernych w promotorów, no to możemy to zrobić jedynie pracując na informacji zwrotnej, którą od nich otrzymujemy. Czyli żeby krytycy stali się biernymi, bierni promotorami, to musimy analizować te informacje jakościowe, które od nich wyciągamy. Więc podsumowując ten kawałek, to NPS jest systemem słuchania głosu klienta oraz takiego ciągłego usprawniania i szukania sposobu na to, jak poprawić i ułatwić życie naszym klientom. Taki przynajmniej powinien on być w swoim założeniu. A jego celem jest zrozumienie, co napędza wynik, czyli co napędza tę liczbę, tę wartość NPS-a, a nie wynik sam w sobie. Idea jest taka, żeby poprawiać dzień po dniu w oparciu o te zebrane informacje, aby w długim terminie osiągać przewagę w lojalności i doświadczeniach klienta, a tym sposobem zarabiać więcej i zwiększać swoje przychody. No dobrze, to jeżeli już wiemy, czym jest NPS, jak go policzyć, jak przeczytać te wyniki, no to pytanie, jak pracować w ogóle z wynikami tego NPS-a, czyli co zrobić, kiedy już te dane liczbowe i jakościowe mamy. No więc po pierwsze warto robić regularne sesje analizy informacji zwrotnej od klientów. Ja się podeprę takim przykładem z tej książki Reichhelda, którą już tutaj przywołuję kilkukrotnie, ale ona jest po prostu ważna i moim zdaniem jest bardzo ciekawa. I on opisuje tam przykład jednego z salonów Apple'a, którym NPS był badany codziennie i na początek kolejnego dnia pracy zespół tego sklepu rano się spotykał i analizował wyniki NPS-a z poprzedniego dnia. Ale nie tylko liczby, ale przede wszystkim te informacje jakościowe z pola dodatkowe informacje. I zastanawiał się na szybko, co możemy zrobić, żeby ten wynik dzisiaj poprawić, żeby te rzeczy, które pojawiły się wcześniej w uwagach, dzisiaj już nie miały miejsca. I to moim zdaniem jest idealny sposób na to, żeby na bieżąco trawić i przepracowywać te wyniki. I to da się zrobić właściwie w każdym zespole i w każdej skali biznesu. Tu chodzi o ten moment zatrzymania i stop klatki i znalezienia chwili na to, żeby to przeanalizować. Więc to jest rzecz numer jeden. Po drugie, jeżeli mamy rzeczy już, których się dowiedzieliśmy z tego NPS-a, z tych informacji jakościowych, to może się okazać, że nie wszystko jest dla nas jasne, że nie wszystko rozumiemy. Nie wiemy na przykład, dlaczego klient dał taką ocenę, bo ten komentarz jego nie wyczerpuje tematu albo nie daje jasnej, precyzyjnej wskazówki. Wtedy warto zabrać się za pogłębienie zebranych informacji. Można to zrobić w oparciu o badania jakościowe, o jakieś analizy, desk research. Sposobów jest wiele, ale generalnie chodzi o to, żeby dowiedzieć się, co autor, czyli klient miał w tym kontekście na myśli. A do tego najlepiej jest z nim najczęściej po prostu porozmawiać w dowolnie wybranej formie. To, co jest istotne i to jest trzeci element pracy z wynikami NPS-a, to jest monitorowanie trendów w czasie. Dlatego, że te wyniki NPS-a mogą w czasie fluktuować i ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, jak one się zmieniają. I to też monitorowanie pozwoli nam na ocenianie tego, czy nasze wysiłki w kontekście poprawiania różnych elementów naszych procesów przynoszą zamierzone efekty, czy też nie. Dlatego tym trzecim elementem jest właśnie monitorowanie tego trendu, czy zmian tego NPS-a i jego rozwoju w czasie. I czwarty element, ostatni, czy czwarta rzecz, którą warto robić w kontekście pracy z tymi wynikami, to jest segmentowanie danych. Czyli warto byłoby mieć profile klientów, warto byłoby mieć persony, czyli te opisane profile, segmenty klientów i mierzyć ten NPS na przykład dla poszczególnych segmentów, a żeby te dane były uporządkowane, żeby te wyniki dało się do czegoś przypisać. Więc to jest czwarty element. No i może się pojawić pytanie na koniec już, no dobra, ale po co to wszystko tak naprawdę? Po co ten NPS wykorzystywać i po co ten wskaźnik wdrażać do swojego biznesu? Ja tutaj podam się takim zdaniem, które podobno wypowiedział Reed Hastings, czyli prezes Netflixa, i on powiedział, że kiedy użytkownicy są naprawdę zadowoleni, opowiadają o nas swoim znajomym i niewielu rezygnuje z naszych usług. I myślę, że to jest dobra odpowiedź na pytanie, po co jest ci NPS? Po to, żeby mierzyć, na ile twoi użytkownicy, twoi klienci są faktycznie zadowoleni z tego, co im oferujesz i jak to robisz i na ile będą chcieli to swoim znajomym polecić, bo ta skłonność do polecania może się bardzo szybko przełożyć na zwiększenie twoich przychodów i na rozwój twojego biznesu. To tyle, jeżeli chodzi o taki wstęp do NPS-a. Jeśli będziesz mieć jakiekolwiek pytania w tym kontekście, zapraszam do kontaktu. Napisz do mnie na piotr.wojciechowski@fuzers.com. Adres znajdziesz też w opisie do tego filmu. A tymczasem zapraszam Cię do śledzenia mojego profilu w serwisie LinkedIn. Tam również wrzucam więcej informacji o temacie doświadczeń klienta, NPS-a i w ogóle pracy z głosem klienta, więc mam nadzieję, że spotkamy się również w tej wirtualnej przestrzeni. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.